Din, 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 din. Witamy w drugim wydaniu wiadomości. Otóż dzisiaj wystartowała nowa, nowy kanał Karol T V Muzyka. Y, Tak więc, y, tak więc dwu, y, o dwu-, godzinie dwunastej. Teraz pokażę jej fragmenty startu.
Hej ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw.
Karol T V Muzyka właśnie, y, je, właśnie ma ta, taki logotyp, który, y, już będzie już druga muzyka na Karol T V Muzyka. Kolejne informacje już dopiero następnego, do-, y, dopiero za, kolej, za kolejny dzień będą już kolejne informacje. Pa!